Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakby to było przeżywać każdy dzień z pewnością, że nic nie może cię powalić? Z Bogiem u boku wyzwania stają się mniejsze, a zmagania nie definiują cię. Słowo zapewnia nas w liście do Rzymian 8:31. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Ta boska obietnica jest źródłem siły i odwagi, by stawić czoła życiowym bitwom. Często ogarnia nas strach, zwątpienie i poczucie osamotnienia. Ale Bóg zaprasza nas, byśmy spoczęli w Jego obecności i zaufali Jego mocy. Dzisiaj w tej modlitwie zastanówmy się nad Bożą ochroną i niezmiennym wsparciem. Uwolnijmy nasze lęki, odnówmy naszą wiarę i doświadczmy pokoju, który tylko On może nam zaoferować. Pozwól sobie doświadczyć tej chwili poddania i przemiany. Przygotuj swoje serce, ponieważ Boża siła właśnie teraz odnowi Twoje życie. Jak często pośród codziennych zmagań czujemy, że trudności są większe niż nasza zdolność do stawienia im czoła? Właśnie w takich chwilach Boże obietnice świecą najjaśniej. On zapewnia nas, że żadna przeszkoda nie może nas pokonać, gdy ufamy Jego sile. List do Rzymian 8:31 przypomina nam o wielkości Jego wsparcia, zachęcając do odważnego życia, wiedząc, że nie stajemy do walki sami. Boska ochrona to nie tylko koncepcja, ale rzeczywistość, która przejawia się w naszym życiu, gdy oddajemy nasze zmartwienia w ręce Ojca. On przekształca najtrudniejsze sytuacje w okazję do duchowego wzrostu i zwycięstwa. Uświadamiając sobie tę prawdę, jesteśmy wezwani do codziennego wzmacniania naszej wiary. Jeśli chcesz nadal żyć pod natchnieniem tych obietnic i znaleźć duchową odnowę, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Tutaj dzielimy się refleksjami i modlitwami, które dotykają serca i łączą nas głębiej z Bogiem. W miarę upływu czasu dowiemy się, w jaki sposób ta boska ochrona prowadzi nas do doświadczenia wewnętrznego pokoju, który może zaoferować tylko Pan, jak opisano w Psalmie 46. Boże, kiedy wszystko wokół mnie wydaje się chaotyczne, to w Tobie znajduję schronienie i pokój. Psalm 46:10 zachęca mnie do zatrzymania się, oddechu i bycia nieruchomym w Twojej obecności. Bądź cicho i wiedz, że jestem Bogiem. W tych słowach znajduję pewność, że nie muszę sama dźwigać ciężaru moich zmartwień. Jesteś suwerenny i nawet pośród burz Twoja ręka podtrzymuje mnie i daje mi spokój, którego potrzebuję, aby iść naprzód. Pomóż mi uwolnić się od moich lęków i obaw, oddając wszystko w Twoje ręce, aby moja dusza mogła znaleźć w Tobie odpoczynek. Panie, chcę nauczyć się być bardziej cichym w Twojej obecności, pozwalając, by Twój pokój wypełnił moje serce. Wiem, że kiedy odpoczywam w Tobie, mój umysł jest odnawiany, a moja wiara wzmacniana.
Niech każdy dzień będzie okazją do doświadczania tego przemieniającego spokoju, który może zaoferować tylko Twoja obecność. Z tą ufnością nadal szukam Twojego kierunku i przygotowuję moje serce, aby zrozumiało siłę płynącą z niezachwianej wiary, do której nas zapraszasz. Umiłowany Ojcze, to niesamowite, jak wiara przemienia nas w chwilach słabości. Twoje słowo uczy nas, że kiedy ufamy Tobie, nasze ograniczenia stają się okazjami do doświadczania Twojej mocy. Pamiętam tak wiele przykładów w Piśmie Świętym, gdzie wiara przenosiła góry i otwierała drogi tam, gdzie wydawało się, że nie ma rozwiązania. Pomóż mi żyć z takim samym zaufaniem, wiedząc, że Ty jesteś tym, który wzmacnia moje kroki i odnawia moją odwagę, by iść naprzód. Niech moja wiara, nawet w obliczu wyzwań, będzie siłą, która mnie podtrzymuje i zbliża do Ciebie. Boże, chcę nauczyć się postrzegać każde wyzwanie jako okazję do rozwoju, ufając, że Ty sprawujesz kontrolę. Niech moja wiara będzie jak mocna kotwica, utrzymująca mnie przy Twoich obietnicach i przypominająca mi, że w Tobie nie ma rzeczy niemożliwych. Z tą odnowioną siłą chcę kroczyć z celem i nadal odkrywać piękno poddania mojego życia Twojemu doskonałemu planowi. Teraz chcę nauczyć się, jak to poddanie może dostosować mnie do Twojej woli, tak jak Jezus nauczał nas w Getsemane. Panie, tak często próbuję kontrolować wszystko wokół mnie, zapominając, że prawdziwy cel leży w poddaniu się Twojej woli. Jezus w swojej modlitwie w Getsemane pokazał nam doskonały przykład poddania się, gdy oświadczył: Ojcze, jeśli chcesz, niech odejdzie ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Łuk 22:42. Ten akt poddania uczy mnie, że kiedy ufam Twojemu planowi, znajduję pokój i siłę, by stawić czoła życiowym wyzwaniom. Chcę nauczyć się oddawać kontrolę Tobie, ufając, że każda sytuacja ma większy cel, aby kształtować moją wiarę i przyciągać mnie bliżej Ciebie. Umiłowany Ojcze, pomóż mi przeżywać każdy dzień zgodnie z Twoją wolą, uznając, że wyzwania nie są przeszkodami, ale okazjami do duchowego wzrostu. Wiem, że ufając Tobie, jestem prowadzony z mądrością i odnajduję sens nawet w najtrudniejszych chwilach. Niech moje życie odzwierciedla to zaufanie, pokazując światu, co to znaczy żyć z wiarą i celem w Tobie. Teraz chcę jeszcze bardziej wzmocnić tę więź z Tobą, pogłębiając moją codzienną pobożność i odnawiając moją wiarę w Twoje obietnice. Panie, tak często próbuję kontrolować wszystko wokół mnie, zapominając, że prawdziwy cel leży w poddaniu się Twojej woli.
Jezus nauczył nas tego w Ewangelii Łukasza 22:20, 2:42. Ojcze, jeśli chcesz, niech odejdzie ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Ten akt poddania się objawia, że ufając Twojemu planowi, odnajdujemy pokój i siłę, by stawić czoła życiowym wyzwaniom. Chcę nauczyć się oddawać kontrolę Tobie, wierząc, że każda sytuacja, bez względu na to, jak trudna, ma większy cel w kształtowaniu mojej wiary i zbliżaniu mnie do Ciebie. Umiłowany Ojcze, pomóż mi przeżywać każdy dzień zgodnie z Twoją wolą, uznając, że wyzwania nie są przeszkodami, ale okazjami do duchowego wzrostu. Wiem, że ufając Tobie jestem prowadzony z mądrością i odnajduję sens nawet w najtrudniejszych chwilach. Niech moje życie odzwierciedla to zaufanie, pokazując światu, co to znaczy żyć z wiarą i celem w Tobie. Teraz chcę jeszcze bardziej wzmocnić tę więź z Tobą, pogłębiając moją codzienną pobożność i odnawiając moją wiarę w Twoje obietnice. Mój Boże, każdego ranka przypominam sobie, że Twoje miłosierdzie się odnawia, a Twoja obecność jest ze mną. W Księdze Lamentacji 3:22-23 jest napisane: Miłosierdzie Pana jest takie, że nas nie pochłania. Odnawia się każdego ranka. Wielka jest Twoja wierność. Te słowa napełniają mnie nadzieją i zachęcają do ciągłego szukania Ciebie, wiedząc, że w Tobie znajduję siłę i kierunek, którego potrzebuję. Chcę, aby moje życie było kształtowane przez szczere i stałe oddanie, pozwalając mojej wierze wzrastać, a mojemu pokojowi pomnażać się z każdą chwilą spędzoną z Tobą. Panie, naucz mnie pielęgnować tę codzienną więź z Tobą, przeznaczając czas na modlitwę, refleksję i odpoczynek w Twojej obecności. Wiem, że przebywanie z Tobą odnawia moją duszę i całkowicie zmienia moje spojrzenie na życiowe wyzwania. Niech każdy dzień będzie okazją do życia w obietnicach, które masz dla mnie, wzmacniając moją podróż i dając świadectwo Twojej miłości. I to właśnie z tym odnowionym sercem podążam w Twojej obecności, gotowy żyć dzisiaj z celem i wdzięcznością. Umiłowany Ojcze, jesteśmy wdzięczni za tę chwilę modlitwy, w której możemy zastanowić się nad Twoją obietnicą wsparcia, Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie i siłą, którą znajdujemy w zaufaniu Tobie. Dziś powierzamy nasze lęki, wątpliwości i niepokoje w Twoje ręce, wiedząc, że jesteś wierny, aby zamienić nasze zmagania w zwycięstwa. Tak jak Jezus w pełni zaufał Twojemu planowi, tak my chcemy żyć z takim samym poddaniem i wiarą, krocząc z celem i nadzieją w każdym naszym kroku. Niech każde serce, które wzięło udział w tej modlitwie, poczuje Twoją odnawiającą obecność i zostanie wzmocnione, aby stawić czoła wyzwaniom dnia. Panie, niech to przesłanie dotknie życia i zainspiruje do codziennej więzi z Tobą, opartej na Twojej wierności i obietnicach.
Jeśli ta modlitwa pobłogosławiła twoje życie, wpisz Amen w komentarzach i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać słowa wiary i inspiracji. Niech Boży pokój będzie z tobą dzisiaj i zawsze. Amen.